Sprzęt do sportów walki D B X Bushido. Dostępny na bushido myślnik sport kropka p l.
On się, on się cieszy. On się cieszy, że ten wywiad jest. No dobra, to zaczynamy. Gotowy?
Dobra, zawsze.
Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie. Zobaczcie, w pięknym anturażu, bardzo niegroźny Denis Załęcki. Dzień dobry.
Cześć, siema wszystkim.
No i co? Wracasz czy nie wracasz? Ja ci przede wszystkim dziękuję, że możemy dzisiaj się spotkać na ten wywiad, bo to jest pierwszy wywiad chyba od czasu ostatniego Cloutu.
Tak, zbytnio wywiadów nie chce mi się dawać, nie miałem czasu, ale yy, zmieniło się troszeczkę, także jesteś, czuję się wyjątkowo.
No czuję się wyjątkowo. Dobra, to powiedz na początku, co się zmieniło, albo jeszcze wracając do tego, co było wcześniej. Skorzystałeś z pomocy tego psychologa i ułożyłeś sobie głowę, bo to jest chyba najważniejsze pytanie na ten moment, jeżeli chodzi o ciebie.
Tak, skorzystałem z psychologa, cały czas jest, jestem w dobrej współpracy z nim i też także z nią. Mam dwóch psychologów, mhm. znają się razem, także działamy. Do tego bardzo dużo mi to pomogło, odciąłem się od y, złych ludzi, robię swoje, także idę w dobrą stronę. A pytałaś mnie, czy, czy już powrót, wielki powrót, to zależy, w ciągu tygodnia się to wszystko rozwiąże. Dużo jest fajnych propozycji, jeśli ktoś zachowa się normalnie wobec mojej osoby, no to, to będzie fajnie.
A są to kwestie rewanżowe, czy mówisz o tych konfliktach, które też się urodziły u ciebie teraz?
To u mnie co chwilę jakiś konflikt się nowy rodzi, co, co chwilę mnie zaczepiają, wiedzą, że jestem osobą zasięgową i chcą skorzystać na tym, jak była.
No wiem, wiem, o Patryku musimy pogadać za chwilę, ale a też żałuję, że ta walka się tak potoczyła właśnie z Patrykiem i jakby, czy na serio tam tylko głowa nie zagrała, czy a rzeczywiście to jakaś, nie wiem, dysproporcja warunków fizycznych, może, nie wiem, umiejętności.
Tak, tak, tak.
Czy on był aż taki groźny, czy tylko twoja głowa nie zagrała?
Słuchaj, co ja nie powiem, co to i tak powiedzą, że kłamie, ale tak szczerze mogę powiedzieć tak. Yy, pani tam zajmie się z tobą, bo nie mogę się skupić, dobra? <laughs> Dziękuję. No bo cały czas mi to zagląda, ja się tak nie mogę skupić. <laughs>
Patrzysz tu, możesz się patrzeć.
No, yy, słuchaj, jeszcze raz, co? Bo zgubiłem wątek.
No czy, czy ogólnie była, był taki groźny, czy głowa, no nie?
A, dobra. Yy, nie, Patryk nie jest w ogóle groźny. Ja wiem, że jestem go skłonny zrobić w pierwszej rundzie. Chciałem z nim wyjść na gołe pięści bez, bez, bez żadnych zasad, tak jak na ulicy, ale to może się ciężko, żeby się odbyć, nie chociaż da mi rewanż. Może być na jego, na w jego dyscyplinie boksu. Nie robi mi to chociaż jak będzie chciał pełne M M A z łokciami, z uderzeniami głowami w prime, jak teraz zrobił K S W, to bardzo chętnie wyjdę do tego rewanżu. Mam nadzieję, że grubas mi da. Nie uznaję, że to była walka, bo ja do tej walki nie chciałem wychodzić. Zostałem namówiony między innymi też przez ojca, wyproszony, wybłagany przez federację. Chociaż mówiłem, nie jestem przygotowany, nie jestem przygotowany fizycznie, nie jestem gotowy psychicznie. Bardzo dużo życiu mi się po, poprzewracało wszystko o sto osiemdziesiąt stopni. Pogłoski chodziły, że jestem do, o, w jakiejś sprawie tam do zawinięcia. Później w ogóle, tak jak wiesz, dużo ludzi z normalnych chłopaków zawijanych z pomówień, jak teraz są te sześćdziesiątki całe i tak dalej, te małe świadki koronne. Dostałem informację, że będę się musiał chyba ukryć.
Yy, także miałem duży dyskomfort, chuja paliłem, nie trenowałem. Yy, ostatnie dwa tygodnie złapała mnie gorączka, miałem tam pod trzydzieści dziewięć, prawie, prawie czterdzieści stopni. Chodziłem, trenowałem yy, z tym, jak to się nazywa, jak, jak to się bierze, jak się jest ten, yy, a na, na antybiotyku byłem cały czas.
Antybiotyk.
Nie chciało mi się, ja już w szatni się rozgrzewałem, mówię tutaj do swojej kobiety, mówię, że co ty, to już, to już nie jest to, to już nie jest to, ja tego nie czuję i tyle. No po prostu zostałem wypchnięty do walki, gdzie mówiłem, ja tą walkę chcę zrobić w marcu lub no właśnie teraz tutaj w Łodzi chciałem zawalczyć. No ale powiedziano mi, że teraz w grudzień, bo później już nie, bo później co innego i no i tak wyszło, kurwa, że zostałem do tego wypchnięty, zmuszony, no i wyszedłem i tyle. A walczyć mi się nie chciało, ale tak po prostu też się oszczędzałem w tej walce, bo chciałem wyjść sobie do Natana, żeby sobie zarobić za dwie walki.
No właśnie.
Ale no, no ostatni raz się kogokolwiek posłuchałem, ostatni raz y, wziąłem czyjeś zdanie pod uwagę, teraz ro- będę robił swoje, mam teraz zajebiste ludzi dookoła siebie, mam zajebiste, y, zajebistych trenerów, którzy we mnie wierzą, nie stracili we mnie wiary, bo wiedzą, co potrafię, wiedzą, co robię na treningach, na co mnie stać. Także tych złych wypierdalam swojego życia, teraz idę dobrym torem. Ale się rozgadałem, co?
No właśnie, ale już... O, jak, jak nie ty, matko Denis, <laughs> nie leć tak. Ale słuchaj, czy już tej sprawy jakby jest już, jest już czysty i tak dalej, już na pewno nie ma tego, bo życie jest gdzieś tam zawiną.
Nie, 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 nie. To były takie pogłoski, gdzie, gdzie, znaczy nie mogę za bardzo o tym gadać, ale nie, jest wszystko okej. Także mogę trenować, mogę robić swoje, tak mówię, wszystkie problemy już odeszły na bok. Teraz zajmuję się tylko i wyłącznie sportem i, i tylko i wyłącznie sportem. Głowę naprawiam, moim zdaniem jest, jest już naprawiona, także mam nadzieję, że była będzie jeden z pierwszych rewanży, żeby po prostu udowodnić, no, że grubas nie ma do mnie podjazdu. A to, że się przewracałem, ja przegrałem tę walkę sam ze sobą, a nie z bombą. Ja nawet chyba ani jednej bomby nie dostałem. Znaczy tam Natan mi wykurwił na, na tym, na konferencji, czy na ważeniu, gdzieś tam mi wykurwił z mikrofonu. Mhm. To miałem tutaj lekko coś tam pęknięte tutaj i coś tam, i miałem łuk, który mi krwawił, także była mi tyle lekko dotąd z tego mi leciała, to nie jest to nie od niego i tak. To od mikrofonu Natana, była mnie nie trafił ani razu, ja sam się, sam się przewracałem, nie, nie miałem, nie miałem motywacji do walki, nie chciało mi się walczyć. Nie czułem się w tym i mi nie jest wstyd do tego się przyznać. Zresztą do tego przyznałem się po walce, tak?
No tak, no dobra, ale jeżeli chodzi właśnie o ten rewanż, on się oddala, jak rozumiem, bo mówiłeś, że Patryk gdzieś tam rzuca niebotyczne stawki za tą walkę, tak?
Tak, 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 ale chyba już go tam wyjaśnili, no i chyba już nie będzie kurwa żądał takich kolosalnych pieniędzy. Jak ma jaja, tak sam też widziałem jego wywiad ostatnio, tak jak powiedział, z tym się mo- mogę się zgodzić, że ta wywiad, ta walka następna nasza to nie będzie rewanż, bo ta walka to, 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 to nic, to nie była walka, to nie było nic.
No szkoda właśnie, że tak to się wydarzyło, no bo teraz twój tata wchodzi do walki z Patrykiem, no i wiesz, jakie są komentarze, wszyscy o tym mówią, że ojciec załatwia sprawę ze syna i tak dalej.
A na ten temat mi się nie chce, nie ja się wypowiadałem na ten temat, ale nie w internecie, bo co złego to się nie powinno mówić, co złego w rodzinie, czy coś to się nie powinno mówić w internecie. Ja tutaj mówiłem, jakie jest moje stanowisko. Jasne, zostało zrobione coś, co mi się nie podoba i tyle w temacie. Też chciałem sprostować to, że, wiesz, że ludzie, ludzie bez mózgu komentują to, że nie jeżdżę do mojej, do mojej siostry, że obiecuję, obiecuję.
Tak jak mówię, nie chcę gadać zbytnio o rodzinie, ale żeby nie gadać, że jestem takim chujowym bratem, bo myślę, że jestem... Dziękujemy, no, że <laughs> bo cały czas mi tutaj podgląda babeczka. I no i mówię tak, jestem dobrym, jestem dobrym ojcem, jestem dobrym bratem i przez to, że chcę dobry dać przykład swojej córce i swojej siostrze, nie będę jeździł, bo nie chcę się po, pokłócić z rodzicami i nie chcę, żeby po prostu, a ja w nerwach, czy ojciec w nerwach, to może się to różnie skończyć, a nie chcę, żeby siostra brała w ten czynny udział, czy płakała, czy po prostu się stresowała, lepiej takie rzeczy uniknąć. I po prostu na razie sobie odpuszczam wyjazdy do, do rodziców, dopóki się pewne kwestie nie wyjaśnią i, i tyle w temacie. Także nie chcę, tak się mnie wkurwiają jakieś komentarze, że jestem chujowym bratem, obiecuję siostrze, że przyjadę, kurwa, a te kurwa gnoje jebane nie wiedzą, o co chodzi, a komentują dlaczego, wiesz, ich, ich powód jest taki, no bo jestem taki chujowy, że jestem niesłowny, niehonorowy, dlatego nie jeżdżę do siostry, do siostry. A nikt nie potrafi się postawić na moim miejscu, czy może nie rozmawiam z rodzicami, może nie chcę się kłócić z ojcem przy, przy, przy ich córce, przy mojej siostrze. To jest chyba moim zdaniem yy, dobre zachowanie z mojej strony, że wolę, żeby moja siostra czy córka nie były wplątywane w konflikt, tak?
A to co, ty znowu masz teraz z tatą gdzieś tam ciche dni bardziej?
Yy, Nie to, że mam, no są takie ciche dni, po prostu coś tam mi się nie spodobało, on to widzi inaczej i, i tak jak zawsze coś nas tam poróżniło i tyle. Ja, ja z mojej strony, a chuj w to już. <laughs>
Okej, nie, ale na pewno mądre jest to, że właśnie nie chcesz się przy dziecku kłócić i przy dziecku i przy siostrze, no bo one będą to przeżywać.
Tak. Tak, no ale taki, taki kretyn ci powie, że wiesz, zobacz, moje, mojej siostrzyczki mały wywiad, siostra, siostra taka malutka, kochana, śmieszna, powie mi, powie tam, wiesz, no braciszek mi obiecuje, obiecuje i nie, i nie przyjeżdża, tak, a ludzie już mówią, o ten brat taki pojebany, nawet nie szanuje swojej siostry i tak dalej, tak wiesz, to, to kurwa sami kretyni komentują i chuj wam wszystkim w dupy tam i tyle.
I nie przyjeżdża. No dobra, ale <laughs> jak mówimy...
Kurwa. On mnie, on mnie wkurwia, on mnie wkurwia, on mnie...
Raksy, twoja, twoja dziewczyna powinna mieć tam naprawdę taki <laughs> drugą kamerę na nią.
Tak, on mnie wkurwiają takie komentarze, co ludzie nie znają życia i tak dalej i nie powinni się w ogóle wpierdalać w to.
Ale to tylko o tej walce. Uważasz, że twój tata ma szansę pokonać Patryka?
Yy, Co do walki, myślę, że tata wygra na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No dobra.
Yy, Stary jest za szybki, za zwinny, za dynamiczny, ma bardzo dobrą kondycję, no, buła nie nadąży i tyle w temacie. A te, takie walki też, że stary będzie walczył na wstecznym, no kurwa, mistrzowie świata, jak stary napisał na, na Instagramie, że yy, mistrzowie świata wygrywali na wstecznym, tak? To jest jego taktyka, a że Grubas waży tam czterdzieści czy pięćdziesiąt kilo więcej od, od ojca, to ojciec był głupi, głupi, gdyby się z nim wchodzi w wymianę, tak?
No tak. No dobra, Denis, ale mówisz, że czerwiec to może Patryk, a ja dzisiaj byłam u Denisa Labrygi jeszcze na wywiadzie. Denis też.
Co, a, serwis. No ja mam nadzieję, że Grubas, że ten, ale mam nadzieję też, też mi zależałoby, żeby dać teraz taką walkę, bo jestem, powiem ci tak, jak, jak to wyglądało. Teraz yy, po walce zacząłem się od razu przygotowywać, zbudowałem siłę, zaraz budujemy wytrzymałość yy, i tak dalej, tak wszystko potrafię zrobić jednym ciągiem. Wcześniej to robiłem wytrzymałość, trochę siły, Z, za mało czasu było na wszystko, teraz mam czas na wszystko i na maj, czerwiec jestem gotowy w stu procentach. Nie będzie żadnej wymówki, że głowa nie zadziała, czy byłem źle przygotowany, czy źle przygotowania, bo czy byłem chory, nie. Teraz miałem czas, zrobiłem siłę, teraz robię coś innego, zaraz kondycja. Ja wchodzę, kurwa, i rozjeżdżam, więc mam nadzieję, że dostanę, dostanę tego bułę, a jak nie, to mam nadzieję, że zrobi się w końcu rewanż z Kubiszynem na, na zasadach M M A, bo tym razem wiem, że jestem w stanie go pokonać.
Okej, czyli gdzieś tam właśnie ten Denis Labryga trochę odjeżdża. No mówię, byłam ci o Denisa, Denis powiedział, że on chciałby zrobić z tą, tą walkę, no bo jednak macie sobie do wyjaśnienia to, co było. Mimo tego, co działo się na konferencji, jak mieliście konflikt z Natanem gdzieś tam, no trochę bardziej się zaprzyjaźnili, znaczy zaprzyjaźnili może nie, że ale wiesz, trochę na jednej linii nadawaliście, opowiedz.
Yy, wiesz co? Zaprzy... No. Tak, zaprzyjaźnić to się raczej nie zaprzyjaźnimy. Mamy taki konflikt, jaki mieliśmy, to po prostu przeciwko kurestwu stoimy zawsze w jednym rzędzie. Ale my się nie musimy lubić. Mhm. Ale swój konflikt mamy i ten konflikt trzeba będzie wyjaśnić w klatce, tak samo na konferencjach i tak dalej, żeby było fajnie, śmiesznie i ciekawie. Yy, ale za kurestwem, przeciwko kurestwu idziemy zawsze.
No ale chyba walki z Natanem już raczej nie będziesz brał ponownie.
Nie no po co? Chyba że bez hitu będzie, będzie się bił, a nie, a nie kurwa się kładł i klepa od razu.
A wierzysz w to?
<laughs> Raczej, raczej nie, raczej nie.
No dobra, a jest jeszcze jedna sprawa medialna, głośna z tobą, czyli małolat K dwa i te wszystkie oświadczenia. Piękne auto, nomen omen.
A dziękuję.
Ale to jest Brabus, serio?
Tak, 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 serio.
No właśnie, bo ludzie też pisali komentarze, że to nie jest Brabus, to jest jakiś tam, wyjaśnij.
Tak, no to, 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 to dlatego już wytłumaczę ludziom, którzy nie mają mózgu. Możecie sobie wpisać internet, jak załóżmy masz S-klasę, S-klasę nową sześć trzy A M G, to która pojedzie do Brabusa, wjeżdża, wyjeżdża od Brabusa, możesz mieć albo zrobione sobie progi, możesz mieć same te kurwa, te takie te guziczki, możesz mieć program Brabus na siedemset, na osiemset, na dziewięćset koni. Jest dużo różnych, tak? Ja mam załóżmy, jak jest pakiet sto procent, to załóżmy, jak ja kupiłem, załóżmy auto za pół bani, no to bym musiał y, za takiego Brabusa, Brabusa typowego w stu procentach wypierdolić milion dwieście, milion trzysta. A że nie wszystko sobie wybrałem, bo nie, nie będę sobie kupował auta za półtora miliona, więc mam program Brabus, mam różne tam rzeczy od Brabusa, ale to nie jest wiadomo sto procent, ale Brabus to jest Brabus.
Także Brabus, doinformujcie się.
Także jak się nie, jak, jak się nie znacie, to się kurwa nie wypowiadajcie. A że ludzi, ludzi boli dupa, że kupiłem sobie auto za gotówkę, yy, a że wy jeździcie autami za leasing, za leasing lub yy, krótkoterminowe wypożyczenie lub w kredycie sobie go bierzecie, oczywiście to jest ok, nic do tego nie mam, bo tak jest też ok, ale nie musicie mówić, że ja biorę auta w leasing, bo jakbym miał auto w leasing, to bym się przyznał, bo ja mówię zawsze prawdę, ale że nie lubię kredytów, wolę wszystko za gotówkę sobie kupować, czy mieszkanie, czy samochód, taki po prostu jestem i śmie-, śmieszę mnie komentarze, że to nie jest mój samochód, że sobie wypożyczyłem na dwa dni i za mocno trzaskam, więc już mi więcej go nie wypożyczą. <laughs>
No ale te komentarze akurat były dobre, niektóre.
No niektóre tak, niektóre są śmieszne.
No dobra, to wracamy do tego, co było w tym oświadczeniu z tego samochodu. No czyli właśnie sprawa z Małolatem K dwa. Dojdzie do tej waszej walki, bo on naprawdę zapowiadał, że nawet za takich ludzi jak ty on może iść ponownie siedzieć. To już są grube oskarże-, znaczy grube oświadczenia, grube słowa i tak dalej, więc jak ty na to jeszcze odpowiesz?
Nie, no słuchaj, on, on nie może przyjechać do Polski, dlatego tak gada. Miał propozycję solówki, ma nadal propozycję, przyjdzie do Polski, możemy to nagrać za darmo, ja nie muszę za niego hajsu dostawać.
Przy, przyjedzie, nagramy, możemy to puścić u mnie na YouTube, czy gdzieś tam u was nawet na YouTube, czy u mnie na Instagramie na żywo live, jak mu wpierdolę, bo to jest zwykły chuj do szania, to jest damski bokser, jak to można kurwa napierdalać kobiety, kurwa, z gołych pięści, się nad nią pastwić, kurwa, zwykły śmieć, kurwa, który sobie powiększył kutasa i tyle. Kurwa, nawet, nawet sobie powiększył kutasa, nawet ruchać nie potrafi, to jest najlepsze.
Ale
<laughs>
tak, to już zawarłeś w swoim pięknym oświadczeniu, to już wiemy.
No, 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 tak.
Tylko właśnie wiesz, on tam odpowiadał ci, że w sensie wrzucił głosówkę swojej dziewczyny, która niby mówi, że on się wtedy nawet z nią nie spotkał, czy coś takiego, więc wiesz, no to jest słowo przeciwko słowu tak naprawdę.
Tak, no, to jest to przykład słowo, ale to, to nawet się, nawet się rozjebał na swoją kobietę, że bierze od kogoś dragi, nie? Także to jest zwykły konfident i tyle.
No ale ty chciałbyś tej walki rzeczywiście z nimi dawać takiej sobie atencję, czy nie?
A ja mam w chuju komuś będę dawał atencję, mogę dać wszystkim atencję, byle, byle, byle te walki robić, bo chcę, chcę po prostu dużo, dużo sobie i innym też udowodnić, że teraz będę po prostu wpadał i będę rozpierdalał wszystkich, kogo mi dadzą, obojętnie.
Dobra, a jaki plan ma na ciebie Federacja Clout ogólnie, jak ci to przedstawiała? No pewnie już jakieś oferty są. Właśnie ten rewanż z Wielkim Bu będzie tym pierwszą rzeczą, czy może Federacja ma jakieś inne plany?
Powiem ci tak, nie wiem czemu, ale teraz kurwa po tym co się odjebało, po tym moim film, po tych moich filmikach, oświadczeniach jest tych propozycji kurwa o niebo więcej.
O proszę.
<laughs> No, tak to jest, ale jeszcze te oświadczenia będą grubo, dużo, dużo grubsze, jest, są na to plany, także no, rozpierdolę w przyszłości cały internet w tym roku, także do pierwszej walki. Także po pierwszej walce chcę wszystkim udowodnić, że wraca, wrócił stary Denis i to Denis sto razy lepszy niż był kiedyś. Tym po prostu udowodnię, nie filmikami, tylko po prostu walką i mam nadzieję, że dostanę ten rewanż z Bułą albo z Kubiszynem, albo obojętnie z kim kogoś nawet na przetarcie tego szeligę, obojętnie mi to. I tak teraz jedynka do przodu, już nie będzie ani kroku wstecz, nic. Nawet centymetra.
No ale to już to, te oświadczenia to już takie, wiesz, chociaż żeby były lepsze, no bo te ostatnie, no to tak, takie trochę średnie, no.
Będą lepsze. No i będą lepsze. Będą lepsze, teraz będą lepsze.
Anturaż ładny, ale wiesz.
Nie, teraz moje oświadczenia będą dużo lepsze, spokojnie, o to się nie musicie martwić. Nie?
To jeszcze miejscem zaskoczysz, tak?
No i to bardzo zaskoczy, bardzo zaskoczy.
Nie no, bo powiem ci, że kreatywne to są jednak miejsca, co by nie było.
Ale zobacz, teraz wszyscy kurwa robią filmiki i naśladują mnie, była też robią w basenie, niby się naśmiewają, ale kurwa teraz co, kto nie wstawi relacji na Instagramie, to wszystko mnie się kojarzy z jacuzzi, nie? No.
Dobra, a ty jeszcze bierzesz jakiś, nie wiem, ten hejt do siebie i tak dalej, tą krytykę, czy raczej śmiejesz się z tego?
Nie no, gdzie, no, hejtują tylko frajerów w internecie, a to na, na żywo jak ktoś ma jakiś problem, to niech podejdzie i powie w twarz, a takie, takie podśmiechujki w internecie czy coś, to tyle. Ostatnio ja raz zdarzyła mi się taka sytuacja, jak byłem w kinie, to szło kurczę chyba siedem, no to jest jednorazowa sytuacja, szło siedem czy tam ileś tam osób z dziewczynami, szli faceci, chłopaki, nie wiem, to, to średnio dwadzieścia lat i nie wiem, czy chciał sobie zadrwić, czy po prostu coś, coś chciał sobie pożartować, coś tam krzyknął buła buła. A ja tak kurwa wszedłem, mówię, a coś tam się pewnie śmiał, mówię, chuj tam. Ale mi dziewczyna mówi, że coś, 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 coś tak, coś tam, a ja, ja potrzebuję tylko jednego zapalnika i tak zdawało mi się, że coś tam było nie tak.
I a akurat wracali, nie? Idą, idą sobie z dziewczynami, no to kurwa podchodzę do tej grupki, myślą, że co, że jestem sam, to nie podejdę, no to podszedłem, czy masz kurwa jakiś problem, wiesz, on nagle, o co chodzi? Mówię, o gówno kurwa chodzi. Mówię, jeszcze raz tak się kurwa odejdę, zostaniesz pysk, kurwa, narobię ci wstydu przy dziewczynie? Już zaraz głowa, przepraszam, wiesz, głowa na dół i poszli. Wiesz, tak, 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 takie są charakterni chłopacy u nas w Polsce przy dziewczynach, chuja palą, a później kurwa przepraszają.
Ale tak ogólnie to raczej jakiś nie masz takich akcji poza tym, no nie?
Nie, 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 absolutnie. Ci normalni chłopacy, sztywni chłopacy u nas tutaj w Polsce i tak dalej, to są normalni, wiedzą jak jest, wiedzą, że ja mam charakter, że się biję, to, że po prostu mi coś nie zagrało i tak dalej. Też był, był czy ktoś z was chyba robił wywiad z Balboą z Gromdy, z tym, co też miał, co teraz się będzie bił z Kubiszynem o pas Gromdy. Bardzo dobrze się wypowiedział, że nie ujmuje mi i tak dalej, że muszę sobie poukładać w głowie. To jest normalny, inteligentny, zajebisty bokser, który się napierdala na gołe pięści. Potrafi się wypowiedzieć, potrafi nie cisnąć po kimś, nie potrafi, potrafi normalnie wszystko fajnie opisać i, i tyle. Takich ludzi powinno być więcej, a nie tylko się prują, to łeb, to pizda, to kurwa, żebym go rozjebał, wiesz. No.
No ale właśnie, wiesz, bo chciałam zapytać właśnie o Bartka, powiedziałam ten jego wywiad, no okej, ładnie powiedział o tobie, ale też powiedział, że właśnie ty i Denis Labryga jesteście klasę niżej niż on. Zgadzasz się z tym, że sportowo gdzieś tam jeszcze nie dorastasz Bartkowi do tych pięt sportowych?
Nie, jeśli myślę, że jeśli chodzi o boks, jeśli chodzi o formułę boksu, to może tak być, że moje umiejętności są mniejsze niż on, niż jego, ale w M M A na dzień dzisiejszy z umiejętnościami, którymi potrafię, myślę, że by miał chłopak ciężko. Tak samo w K jeden, nie?
Mhm.
Oczywiście jeśli byśmy na przykład byśmy mieli się bić w czerwcu, na przykład, z moim, z moim y, y, całym teamem szkoleniowym, takim jak idziemy teraz krok po kroku, zrobimy kondycję taką, jaką chcę zrobić, no to myślę, że naprawdę miałby ciężką przeprawę. Nie mówię, żebym wygrał, ale miałby naprawdę ciężką przeprawę, to jest bardzo mocny chłopak i nic mu nie, tam nie, nie ujmuje.
No ale raczej teraz właśnie fajniejszy byłby ten rewanż z Kubiszynem, no nie? Bo to byłaby bardzo fajna walka.
No.
Tylko pytanie, czy Mateusz będzie, bo on coś tam mówił, że właśnie chce najpierw zrobić, wiesz, walkę na Gromdzie, a potem operację, więc...
Powiem ci tak, były propozycje już rewanżowe i tak dalej, ktoś tam się na coś nie zgodził. Dlatego mówię, w ciągu tygodnia się wszystko rozwiąże, po Clout się wszystko rozwiąże, jak się, zachow- jak, jak się pewni ludzie zachowują wobec mnie fair, to będziemy dalej kontynuować to, co zaczęliśmy wcześniej.
Mhm.
Jeśli nie, to nie. To będę sobie dalej szedł, swoje robił i tyle w temacie. A, a, nie, a, nie, mogę, a, nie, mogę, a nie mogę powiedzieć.
Ale ty mówisz, przepraszam, o federacji, o trenerach, czy...
<laughs>
Ale inaczej, ty z Cloutu na pewno nie odejdziesz. Oho.
No to wszystko zależy, to wszystko zależy. <laughs> Wiesz, a jak mnie śmieszą, jak tak jak była, mówi, że ja dostaję na rok, nie będę walczył, rok nie będę walczył, jakoś kurwa po tygodniu już chcieli, żebym walczył.
Nie, no to wiadomo, im większy jest szum wokół ciebie, no to...
No, ale ja nie lubię, jak ktoś tak kłamie, wiesz, gada ludziom bzdury, on lubi siebie, że jest taki prawdomówny, a już skłamał, no dużo federacji mnie chce, nowe federacje mnie chcą i tyle.
Dobra, a Fame też się gdzieś tam od ciebie odzywał, czy nie?
Ale ja, ja tak jak ja jestem lojalny, jak ktoś się będzie wobec mnie zachowywał w porządku i też lojalnie, to ja zawsze będę za tą federacją i do końca. Czy Fame się odzywał? Tak. A to ja nie mogę o takich rzeczach rozmawiać. Po prostu mówię, że mógłbym stoczyć walki rewanżowe jak najszybciej.
Ale Fame w maju i walka z Piotrkiem Szeligą, czemu nie?
Ale myślę, że Piotrek by się bał tej walki, wiesz? Myślę, on wie, że ja, ja w szczytowej formie, jakiej będę teraz w maju czy tam w czerwcu, to on, on nie ma podjazdu. No, charakter w walce pokazuje, twardy jest. No ale z taką siłą jak ja myślę, że się nie, nie zmierzył nigdy.
No ale wiesz, no jednak no wyszedł do parka, no pokaż.
Ale to wyjść, wyjść to co takiego wyjść? Wyjść i dostać w pizdę. To też nie jest... No oczywiście pokazujesz charakter, ale co takiego wyjść i dostać w pizdę, nie?
No ale jednak Piotrek, nie no, myślę, że bać by się nie było, na pewno ciężka walka była przed nim, zobacz, no z Natanem wyszedł z jedną ręką, sam mówił, że gdzieś tam miał stresa przed tą...
Na, Natan, co to jest Natan? Natan, co to jest Natan?
No wiadomo, no.
Tak jakbyś wyszła, no nie wiem, z, z, o, z moją siostrą dziewięcioletnią się bić.
No twoja siostra, ej, twoja siostra trenuje, sorry.
To tak jakbyś... Nie no, moja siostra by najebana Natana z, z palcem w dupie. <laughs>
No to, dobra, ja się nie odzywam, ja muszę być rzetelna, bezstronna.
No, no tak, musi być obiektywna, bezstronna, tak.
Niestety.
Niestety. <laughs>
No dobra, słuchaj, Denis, to ja myślę, że wiemy wszystko, no bo, wiem, bo Denis, uf, słuchajcie, Denis się śpieszy do córeczki, więc żeby nie było.
Tak, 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 muszę córeczkę odebrać z przedszkola.
Ale widzimy się raczej, no myślę, nie no, ten czerwiec raczej jest już bardziej prawdopodobny, ewentualnie ten maj, jeżeli się tam nie wszystko pos...
Tak, jak się federacje dogadają, to może zawalczę w maju na Fejmie i później w czerwcu na Clout. Kobuła grubasie pierdolony, nie obstra się w rewanżu ze mną i dawaj, bijemy się na gołe pięści, bo jest taka możliwość, jak na gromdzie są gołe pięści, u mnie w domu były gołe pięści, to bijmy się kurwa na gołe pięści, yy, bez limitu czasowego, jedna runda, kurwa, i tak jak na solówce, na, tak jak na solówkach, na ustawkach się sprawdzaliśmy czasem sportowo, to wyjdź, pokaż jaja, kurwa, a nie uciekasz od tej walki teraz. On ma, on ma za dużo do stracenia, grubas się boi.
Dobra, a ty chciałbyś jeszcze... No wiesz, no myślę, że ta walka teraz z twoim tatą pokaże, czy w jakim on jest miejscu i w zależności od wyniku, no będzie ciężko.
No, znaczy ta walka z moim ojcem tutaj, tutaj tam nie będzie, wiesz, yy, stania w, w miejscu i się bi, i bicia się, no bo to jest nie ta waga. Mhm. Ja ważę teraz sto trzynaście kilo, ja maksymalnie będę ważył sto dziesięć, sto dziewięć na walce. No kurwa, no przysię, przysięgam ci na wszystko, że to jak tak będę stał, to mnie jego strzał ani centymetr mi do tyłu nie ruszy, kurwa. To ci obiecuję, ja mogę podpisać nawet w kontrakcie, że jak ja się cofnę, kurwa, o milimetr, to kurwa oddaję wszystkie pieniądze i wypierdalam z tego z cloudu. Uwierz mi, że grubas nie ma w ogóle podjazdu. Będziemy chciał klatkę dwa na dwa, by nas zamknęli, byśmy się bili jak takie, kurwa, wiesz, jakieś robili, wiesz, walki, walki psów.
A to było, no.
<laughs> No, oczywiście nigdy za to nie byłem, bo bardzo lubię zwierzęta, żeby zaraz ludzie sobie wezmą, wytną to i na TikToka wstawią, że ja chcę jakieś walki psów organizować, <laughs> bo ludzie są kurwa downy. Oczywiście nie, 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 zaraz zawsze mnie łapać za wszystko za słowa, ty.
Ja, no wiem, TikTok, proszę robić ładne screeny z tego, te szoty.
Chuj w to. Tak, tak, tak. No, dlatego mówię, że jak ma jaja, to wyjdźmy w małej klatce, bijmy się na zasadach Prime, gołe pięści i zobaczymy, Pride, który, który z nas jest lepszy.
Right. Dobra, a jeszcze ten rewanż z Omielańczukiem na przykład wchodzi w grę, czy to już raczej temat zamknięty? No bo to gdzieś tam też jest walka, którą ludzie pewnie chcieliby może zobaczyć rewanżową.
Nie, nie, nie. Jak najbardziej wchodzi w grę, ale na zasadach K jeden. Tak jak on chciał, tak jak ja nie chciałem, bo noga, to teraz chcę w K jeden.
Okej. No to słuchaj.
Teraz no, przysięgam ci, że wszystkich rozpierdolę teraz. Wiem, że zawsze dużo gadałem, ale to nigdy nie byłem w formie. Wychodzi, łeb mi się popsuło po, po operacji, wychodziłem po operacji bez więzadeł.
Chujowe walki robiłem, później wyszedłem świeżo, przytyłem do stu trzydziestu kilo, schudłem kurwa dwadzieścia pięć kilo w, w dwa miesiące, źle się czułem, nie byłem silny, zmęczony wszystkimi treningami, zajechany, ale teraz jestem zdrowy, odciąłem się od kurestwa i idę po swoje.
No słuchaj, ja ci wierzę, dlatego ja, ja pamiętam, mówię, te twoje walki na I F M i tak dalej, to były naprawdę zajebiste walki. No. Tylko pytanie, czy ludzie ci znowu zaufają po raz, po raz kolejny, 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 kolejny.
Ci, co mają mi ufać, zawsze będą mi ufać, bo wiedzą, na co mnie stać, a ci, co nie ufają, to jeszcze wrócą jak chorągiewki. Z podkulonym ogonem.
Okej. To wiecie wszystko, a słowa się zweryfikują prawdopodobnie w czerwcu i w maju.
Na pewno.
Tak go zweryfikuję.
Oktagon zweryfikuje.
Dziękuję ci, Denis. Trzymaj się i zdrówka.
Dzięki, trzymaj się.
Cześć.
Sprzęt do sportów walki D B X Bushido. Dostępny na bushido myślnik sport kropka p l.